Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
W tym materiale nie będę musiał przynajmniej szukać inspiracji do tego, jaki zrobić tytuł, bo autor tej bitwy, czyli Raging, sam w zasadzie w mailu wymyślił tytuł. To będzie Pommern bez hamulców. Zobaczymy, czy będzie bez hamulców, zobaczymy, czy nasza interpretacja będzie taka sama, jeśli chodzi o tą bitwę. Powiedział mi, że płynął w zasadzie cały czas prosto przed siebie i eksterminował kolejnych przeciwników. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tryb bitwy mamy dominację, więc taki, myślę, że najbardziej przyjazny dla wszystkich graczy. Tu poszukiwane kolejne cele. Myślę, że ten Edynburg, jeżeli tutaj za bardzo nam nie rozrzuci, to będzie w stanie przyjąć sympatyczne obrażenia. Nagato przyjęło. Oj nie, tylko tam overpanic jeden wpadł. No i co my tu mamy? Mamy tu Miyoko, które jest ustawione bokiem. I będziemy mogli spróbować tu spokojnie kapitana tego siódmotierowego krążownika ukarać. I już chłop odchodzi. Więc tylko nadpenetracja. Miał załadowane pepance, więc niewiele nam zrobił. Myślę, że dużo bardziej wydajnie by było w jego wypadku, jeżeli chodzi o haeki. Mógłby też pożar nam zafundować być może. Teraz kątowanie do strzelających w naszym kierunku pancerników, jednocześnie próba uniknięcia salw. Widzimy, że jest tutaj niszczyciel. To jest błyskawica. Wypłynęła z dymu, więc była przez chwilę widoczna. Prawdopodobnie tam na Hydro Z23 tą błyskawicę trzyma, więc będzie można sobie do niej postrzelać z artylerii dodatkowej i jeszcze z artylerii głównej. Zetka chyba niestety się, mam wrażenie, oddaliła troszeczkę. Cały czas dodatkowa tutaj intensywnie pracuje. Błyskawica w tej chwili się schowała, więc prawdopodobnie nie uda się nam jej zatopić. No i mamy cały czas spota od samolotów. Również coraz bliżej jest Nagato, które dość sporo burty pokazuje, więc zobaczmy, jak będzie wyglądało to losowanie. Pamiętajmy o tym, że błyskawica wystrzeliła prawdopodobnie tylko jeden set torped. W związku z powyższym drugie może mieć tutaj w zanadrzu i czekać na nas. Jest kapitan błyskawicy ustawiony dziobem, więc w tej pozycji, jeżeli chodzi o torpedy, będzie dla nas tak naprawdę niegroźny.
No i teraz prawdopodobnie następną ofiarą kolejnej salwy będzie Miyoko. Z tego względu, że tutaj bardzo dobrze jest ustawione. O właśnie, 30 tysięcy obrażeń.
Wir haben einen gegnerischen Kreuzer versenkt.
No i zobaczmy, jak tutaj się dalej ta sytuacja potoczy. Będzie ignorowane troszeczkę Nagato w tej chwili, jak widzicie. Jest ekspert od walki w zwarciu chyba. No i zobaczmy, czy uda się tutaj skuteczny torpedo dancing zrobić. Tak też się stało. Teraz bolesna bardzo salwa od Nagato. Nagato już nie ma, moi drodzy. No i artyleria dodatkowa za chwileczkę będzie strzelała do Izumo, a my będziemy się zajmowali dalej krążownikami. Właśnie sobie tutaj płynie radośnie Edynburg. Poszła w jego kierunku salwa. Jeszcze mamy Anchorage. No tu również będzie trzeba uważać na torpedy. Jeżeli chodzi o Anchorage, 10,5 km zasięgu, on był od nas na 10 km, więc będziemy zmierzali w kierunku tych jego torped. Izumo jest na wstecznym, więc te torpedy będą musiały gdzieś przed dziobem Izumo przepłynąć. No i w zasadzie się nie zatrzymuje, cały czas prze do przodu tutaj Raging. Więc faktycznie można powiedzieć, że ten Pommern będzie bez hamulców. Tam jeszcze chyba jakaś torpeda. Nie, myślałem, że trafi Edynburga, ale niestety nie trafiła. Teraz działa artylerii dodatkowej skierowane już na Edynburga. A tu będzie trzeba uważać na następne torpedy, które może nam posłać Edynburg. No, nie zdążymy oddać salwy. Edynburg zdąży się niestety tutaj schować. Anchorage jest widoczny, ponieważ strzela. Właśnie udało się tych torped od Edynburga uniknąć, moi drodzy. I teraz idą torpedy w kierunku Izumo. Zobaczmy, kogo sobie na ofiarę wybierze Raging. 115 tysięcy obrażeń w tym momencie. Salwa do lotniskowca, torpedy z Anchorage. A i myślałem, że wcześniej ten Anchorage strzeli tymi torpedami. Dość późno się na to zdecydował. Idą kolejne torpedy do Izumo. No to jest w tej chwili tutaj chyba najgroźniejszy przeciwnik, wydaje mi się. Jesteśmy do niego jakby najbardziej ustawieni burtą.
Tylko 1160 obrażeń wpadło. Znowu mamy uszkodzoną wieżę artylerii głównej. I kolejne torpedy skutecznie posłane w kierunku pana na japońskim pancerniku.
Unser Sieg ist in Sicht.
Poradzili sobie nasi sojusznicy z Edynburgiem na kapie Bravo. No zobaczmy, tu być może zaraz się nam gdzieś torpedy przeładują, więc będzie można spróbować jeszcze torpedy rzucić do Iowy, albo ją po prostu staranować. No te wyrzutnie się będą przeładowywały trochę dłużej, jak widzicie. Trzy cytadele w Iowę wpadły. Zobaczmy, czy tu jeszcze się uda przeżyć. No, Iowa z tylnej wieży może nam zapalić. Jeszcze poszły torpedy. No pięknie to rozgrywa. No okej, no ale jeszcze jakieś DMG tutaj będzie na pewno. Dobra. Trzy torpedy połknął i jest czwarty frag. Bitwa się skończyła, więc rzućmy okiem na to, ile wpadło expa. No, <laughs> wesoły ten Pommern, zobaczcie, w wykonaniu Raginga, bardzo wesoły. Popłynął sobie do przodu i w zasadzie kogo napotkał, to niszczył lub zabierał dużą ilość obrażeń. 4 fragi, 2211 expa bazowego, jak widać na załączonym obrazku. I teraz zobaczmy sobie, jak tutaj rozłożyły się te obrażenia. Jeżeli chodzi o baterię główną, to z pocisków przeciwpancernych 35 trafień, które zadały ponad 120 tysięcy obrażeń, a 6 ulokowanych torped w jednostkach przeciwnika, które dały blisko 50 tysięcy obrażeń. Z baterii dodatkowej nastrzelane ponad 63 tysiące obrażeń, do tego jeszcze z pożarów 17 tysięcy obrażeń. No i w ogólnym rozrachunku mamy 252 tysiące obrażeń zadanych. Jeżeli chodzi o zarobek, to zobaczcie sobie na modyfikatory. Flaga Zulu plus Wiwerna, czyli razem plus 70% do zarobku. No i to spowodowało, że z kontem premium netto udało się zarobić 1 124 000 srebra. I mamy ekran główny podsumowanej bitwy. 329 trafień z tej artylerii dodatkowej było, więc naprawdę sporo. 6 cytadel. Mamy duży kaliber, mamy wsparcie, mamy dewastujące uderzenie, mamy eksperta od walki w zwarciu, więc jeszcze jest piąty medal, nie pamiętam jego nazwy, więc w zasadzie taka bitwa, można powiedzieć, kompletna.
Myślę, że gdyby udało się jeszcze chwilę przeżyć i gdyby ta bitwa jeszcze chwilę trwała, to w zasięgu był na pewno Kraken, ponieważ tam jeszcze był chyba wyspotowany lotniskowiec, ale bitewka naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna. Rzućmy okiem, moi drodzy, jeszcze na to, jakich ulepszeń używa Raging na tym okręcie. Tak to, moi drodzy, wygląda. I ostatni tutaj do pokazania jest kapitan tej jednostki. Mamy adrenalinkę, mamy szybsze przeładowanie materiałów eksploatacyjnych, skrócone o 5%. Mamy nadzorcę, mamy bazowy, podstawowy trening strzelecki, zaawansowany trening strzelecki i ręczne sterowanie ogniem artylerii dodatkowej. Tu jeszcze jest cel priorytetowy za jeden punkt, dzięki temu widzimy, ilu przeciwników do nas celuje. To również bywa w szczególności jak gdzieś spodziewamy się, iż jest niszczyciel. Myślę, że to też nam jest w stanie pokazać, że nie tylko te cele, które są wykryte do nas, próbują strzelać, ale również takie, których nie widzimy, a które widzą nas. No i co? W tym materiale to tyle. Mam nadzieję, że Wam się bitwa z radosnego, płynącego non-stop do przodu Pommerna podobała. Dla mnie była ciekawa. Ja zapraszam na kolejne materiały i do usłyszenia.